Pamiętaj o zasadzie Pareto. Zasada Pareto mówi o tym, że 20%, 80%, tak? I w tym przypadku mam na myśli 20% pracy, 80% wyników. Ponieważ jest tak, że to, co my robimy w pracy, to nie są wszystko sensowne rzeczy. I to nie są wszystko rzeczy, które nas popchną do przodu. To nie są wszystko rzeczy, które sprawią, że będziemy lepiej postrzegani, dostaniemy awans, czy że na przykład, nie wiem, zmienimy branżę, jeżeli to jest coś, co chcesz zrobić, tak? Że chcesz wewnętrznie przejść do zespołu BI albo chcesz dostać się na analityka. I teraz myślisz o tym, kurczę, no powinienem robić to, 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 to. Jest mnóstwo rzeczy, które być może powinieneś robić, ale są rzeczy kluczowe. I to jest coś, o czym chciałbym przypomnieć, bo my często o tym zapominamy, że jak mamy listę rzeczy do zrobienia, to to jest lista rzeczy do zrobienia. I wszystkie rzeczy na liście do zrobienia są do zrobienia, wiadomo, no dlatego są na tej liście.
No nie.
Z mojego doświadczenia wynika, że, i to może będzie troszeczkę kontrowersyjne, że niektóre rzeczy, które dostajemy nawet jako zlecone, to my nie wszystko musimy robić. Dlatego, że tempo w pracy często jest tak duże, że ludzie, którzy nam zlecili te rzeczy i te rzeczy nie były ważne, oni już o tym zapomnieli dawno. Po 2 tygodniach tego już nie ma w ogóle w ich umyśle, bo oni mają nowe rzeczy do zrobienia i nie ma sensu wracać do maila sprzed 3 tygodni, w którym mieliśmy sprawdzić, jaka tam była wartość w jakiejś kolumnie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj potrzebna jest dosyć duża inteligencja i dosyć duże rozeznanie tego, co jest ważne w Twojej pracy. Odsyłam do poprzednich odcinków Rady dla Analityka, czyli tej serii, w której się właśnie znajdujemy, bo tam o tym mówiłem. My musimy wiedzieć, co jest ważne, co nie, ale jeżeli już to wiemy, to może się zdarzyć tak, że po prostu niektórych rzeczy, uwaga, nie trzeba robić.
W ogóle.
I po prostu je trzeba olać. I tyle. I niech one sobie zwiędną. I zostawiamy je. I trudno, i świat pójdzie do przodu. To jest często tak jak z niektórymi spotkaniami w takim sezonie wysokourlopowym, nie? Że mamy jakieś takie spotkanie, które nam przychodzi z tygodnia na tydzień i tam jesteśmy i mówimy o rzeczach. Ta agenda jest taka trochę płynna, co jest takie między bigosem a kisielem.
Swoją drogą to musiało być strasznie obrzydliwe danie.
No, ale jest to między bigosem a kisielem. Nagle tego spotkania nie ma, bo ludzie są na urlopach i co? I rzeczy kręcą się dalej. Rzeczy dalej idą do przodu. Więc pamiętaj, że nie wszystko musisz robić. Pamiętaj o zasadzie Pareto. Idealnie ma być tak, że z 20% tego, co robisz, pochodzi 80% twojej produktywności, twojego sukcesu, twojego postrzegania tego, że jesteś Kimś, kto dobrze robi rzeczy. Także jako analityk. Także dotyczy tego, czego sprawdzamy w danych. Dotyczy tego, jakie feature'y dajemy do raportu, a nie, że po prostu napierdzielimy tych filtrów, wykresów, wszystkiego. Nie, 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 nie. Ja sam się na tym łapię, bo sam bardzo lubię dodawać rzeczy, dodawać rzeczy, dodawać rzeczy. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby dodawać rzeczy kluczowe, te, które dadzą największy efekt. Bo generalnie rzeczy do zrobienia i tak zawsze będzie za dużo. Teraz punkt numer